Czy Instytut Pileckiego stał się Instytutem wybielania komunistów i kwestionowania bohaterstwa samego patrona tegoż instytutu, czyli Rotmistrza Witolda Pileckiego? I czy obecny rząd porzucił całkowicie misję budowania soft power poprzez politykę historyczną? O tym opowiem dziś w moim komentarzu. Rafał Buca, Nowy Ład. O Instytucie Solidarności i Męstwa imienia Witolda Pileckiego, bo taka jest pełna nazwa tego instytutu, zrobiło się głośno kilka dni temu, dokładniej po tym, jak otworzono w Augustowie bardzo ważne muzeum poświęcone. Obawiał augustowskiej, czyli rzezi nieco zapomnianej, rzezi dokonanej na polskich partyzantach i niewinnych Polakach zaraz po II wojnie światowej, dokonanej tam przez Sowietów oraz ich polskich współpracowników. To była zbrodnia na bardzo długo zapomniana, bo dopiero w latach 80. jeden z mężczyzn odnalazł część zwłok, które tam były pogrzebane oczywiście po prostu rzucone, bezwładnie zakopane. A wcześniej dokonali, dokonali na niej zbrodni na tych ludziach, którzy byli objęci właśnie obławą augustowską. Dokonana była zbrodnia przez Sowietów i przez dekady, bo ta zbrodnia była w latach 40., ludzie po prostu bali się o tym mówić. Bali się o tym mówić, ponieważ najpierw po prostu ich okłamywano, mówiono, że tych ludzi gdzieś wywieziono, że może oni gdzieś uciekli. No, znacie Państwo te śpiewki też, jakie Sowieci sprzedawali Polakom na temat Katynia. Zresztą na obawę augustowską mówi się często mały katyń. No i dopiero w latach 80. odnaleziono część ciał, później no, zaczęto proces no, odkopywania reszty zwłok, i tak naprawdę dopiero no, w wolnej Polsce, w III RP, zaczęto dochodzić do tego, co tam naprawdę się stało, że. No po prostu komuniści dokonali tam zbrodni już po zakończeniu II wojny światowej, niszcząc polskie podziemie niepodległościowe. Ale dlaczego w ogóle o tym mówimy? Otóż na czele polskiego oddziału wspierającego Sowietów podczas tej zbrodni stał niejaki Maksymilian Sznep. To był Polski Żyd, komunista, który swoją drogą służył w Armii Czerwonej, no taki naprawdę ideowy komunista. On był zaangażowany w likwidację tak zwanych band, jak to sam mówił, jak to mówili komuniści. My dzisiaj nazywamy ich żołnierzami wyklętymi, żołnierzami niezłomnymi. I właśnie ten fakt o tym polskim komuniście, który stał na czele no, wojsk wspierających Sowietów w tej okropnej zbrodni, został całkowicie przemilczany. Na tej wystawie, właśnie w Muzeum Obławy Augustowskiej, i został przemilczany z przyczyn politycznych. A dlaczego? Znaczy, w ogóle tutaj warto też dodać, że wokół Instytutu Pileckiego dzieją się ostatnio straszne rzeczy, i nawet kobieta, która zainicjowała powstanie tego muzeum, poprzednia szefowa Instytutu Pileckiego, czyli pani Magdalena Gawin, nie była w ogóle wymieniona podczas tego, gdy otwierano tę muzeum te muzeum, które właśnie było niekompletne poprzez przemilczanie tam postaci Sznepfa, Maksymiana Sznepfa, współodpowiedzialnego za tą zbrodnię. No ale to by aż tak bardzo nie oburzyło myślę ludzi, no bo no, zostało coś przemilczane, coś zostało niezauważone i mogło, jak, można tak powiedzieć, rozejść się po kościach. Ale to, co rozpaliło opinię publiczną, to fakt, że po tym wszystkim Instytut Pileckiego, czyli Instytut no człowieka, który dobrowolnie poszedł do, do Auschwitz, żeby tam organizować ruch oporu. Człowieka, który jest absolutną legendą i powinniśmy promować go. Zresztą po to powstał Instytut Pileckiego, żeby promować właśnie postawy Polaków bohaterskie podczas II wojny światowej i pokazywać, że Polacy nie byli absolutnie współodpowiedzialni za jakieś zbrodnie nazistowskie, jak niektórzy starają nam się to wmówić. Jak niektórzy mówią o na przykład polskich obozach zagłady. No to właśnie ten Instytut Pileckiego, który już jest teraz, ma nowe kierownictwo, o którym też będziemy mówić po, po zmianie władzy. Ten Instytut Pileckiego zaczął na swoich mediach społecznościowych wybierać postać szlepka. Czyli nie dość, że pominęli go wśród panteonu tych katów panteonu oczywiście w cudzysłowie no to zaczęli wybierać tego komunistycznego apartczyka. Nawet pani rzeczniczka Luiza Jurgiel żyła, i tu cytuję, powiedziała, że to jest mniej ważna postać w katowaniu Polaków. Jakieś w ogóle absurdalne słowa, jak można w ogóle to mierzyć? Powiedziała, że to jest mniej ważna postać, więc nie trzeba tam za bardzo o tym wspominać, mimo że był to człowiek, który brał czynny udział w likwidowaniu polskiego podziemia niepodległościowego po II wojnie światowej. No i właśnie władze instytutu zaczęły pisać, że Sznep to w sumie dowodził tylko dwoma promilami sił tych katów podczas obławy augustowskiej, że to był jakiś totalny margines, że to było kilka osób, więc nie warto w ogóle o tym mówić, mimo że część osób, które, którymi sznep się zajął, no to nigdy nie wróciło do domu, jak oni napisali, też swoją drogą eufemizm, nigdy nie wróciły do domu, no po prostu stały zamordowane i o tym też chyba ci, którzy Sznepfa bronią, nie chcą wspominać, no bo dochodziło tam po prostu do aresztowań i egzekucji, tysięcy Polaków. No ale pytanie właśnie, dlaczego wybielany jest akurat ten jeden komunista? Otóż dzielnie kryje go jego syn, Ryszard Sznepf, to jest bliski znajomy dyrektora właśnie Instytutu Pileckiego, czyli pana Ruchniewicza. No i jego synowa, pani Dorota Wysocka z Sznepf, dziennikarka TVP, pewnie wszystkim doskonale znana. O niej zrobiło się głośno w momencie kiedy podczas jednej z debat prezydenckich znaczy najpierw, kiedy okazało się, że ona ma prowadzić debatę prezydencką i prawie wszystkie sztaby wyborcze zaprotestowały i stwierdziły, że kobieta, która jest skrajnie zaangażowana po stronie obecnego rządu, po stronie Platformy Obywatelskiej, no po prostu stwierdził, że nie powinna prowadzić debaty, no bo nie jest obiektywnym dziennikarzem. I wówczas Krzysztof Stanowski nazwał ją arcykapłanką propagandy TVP, co mocno do niej przylgnęło i też rzucił taki, taki tekst, że nie przytoczę go dokładnie, ale że no już kiedyś Polaków przesłuchiwała taka osoba o nazwisku Sznepf i ma nadzieję, że teraz wyjdą z tego żywo. To jest nawiązanie do rodziny Sznepfów, bo to cała rodzina była podczas PRL zaangażowana w tępienie polskiego podziemia niepodległościowego, do tego jeszcze dojdę, ale sęk w tym, że rodzina Sznepfów jest obecnie bardzo wysoko postawiona w, w telewizji. No właśnie jego syn jest dyplomatą, mąż pani Doroty, jest blisko związany z kręgami rządowymi. No i właśnie no rodzina pana Sznepfa miała ogromne możliwości dzięki jego współpracy, by rozwinąć skrzydła już już w trzeciej RP. Zresztą nie tylko dzięki Maksymianowi Sznepfowi, czyli temu właśnie współodpowiedzialnemu za obława Augustowską, ale też dzięki żonie. Pani Alicja była funkcjonariuszem Ministerstwa Bezpieczeństwa Publicznego, krewny. Oswald Sznepf to był właśnie ten sędzia, który, do którego pewnie nawiązywał Krzysztof Stanowski. On wydawał choćby wyroki na żołnierzy wyklętych. No po prostu cała rodzina, która była zaangażowana w tępienie polskich patriotów, ludzi, których dzisiaj nazywamy żołnierzami wyklętymi. Podsumowując, Maksymian Sznep to jest polski komunista, polsko-żydowski komunista, który brał udział w, jak to mówi profesor Cenckiewicz, w topieniu we krwi Polski Wschodniej. No, i to krwi oczywiście partyzantów. No i to można jego życiorys analizować, że on był wysoko w Ludowym Wojsku Polskim. Zresztą on tam był rzekomo przerzucony z Armii Czerwonej, bo on służył w Armii Czerwonej po prostu jako osoba polskojęzyczna, jako no, obywatel polski, bo się urodził jako obywatel polski i miał być tam delegowany jako tam swój. No a właśnie jego syn jest osobą, jak już wspomniałem, wysoko postawioną obecnie, znaczy obecnie nie zajmuje żadnego stanowiska, ponieważ miał być, um, miał być ambasadorem w Rzymie, Radosław Sikorski go tam delegował, ale um, wszystkie nominacje ambasadorskie muszą przejść przez prezydenta, Andrzej Duda nie zgodził się. Zresztą też mówiło się, że właśnie Dorota Wysocka-Sznepf nie powinna prowadzić debaty prezydenckiej z racji na to, że jej mąż miał już mieć ponoć, Obiecane to, że w momencie, kiedy Rafał Trzaskowski zostanie prezydentem Polski, no to wówczas on już stanie się tym pełnoprawnym znowu ambasadorem, zostanie wysłany czy to do Rzymu, czy mówią też o Stanach Zjednoczonych. Niemniej no, miał wrócić już jako, jako no, osoba pełniąca obowiązki ambasadora. Myślę, że to jest też człowiek, który przez lata atakował, pamięć o żołnierzach wyklętych, apelował do władz Stanów Zjednoczonych, mówię o, o Ryszardzie Sznepfie, apelował do władz Stanów Zjednoczonych, by nie spotkały się z polskim rządem za poprzedniej władzy, bo to są niepraworządne władze. No po prostu no, atakował Polskę na arenie międzynarodowej, bo rząd mu się nie podobał. No i tutaj to jest człowiek, który był w takim stowarzyszeniu dyplomatów, którzy też byli właśnie bardzo bardzo aktywnie w krytykowaniu poprzedniego rządu, a wcześniej zajmował lukratywne stanowiska, był wiceministrem MSZ, był też ambasadorem w Stanach Zjednoczonych, w Hiszpanii. No, okej, okay, ale teraz ktoś może powiedzieć: No dobrze, ale dlaczego oskarżasz dzieci o zbrodnie ojców? Przecież one nie są winne, a pani Wysocka Sznep jest najwyżej, no nie wiem, skrajnie nieobiektywną dziennikarką. A jej mąż no, co najwyżej niezbyt szanuje pamięć o polskich bohaterach, no i no, krytykował własne państwo na arenie międzynarodowej. No okej, okay, ale jednak tutaj w tym przypadku dzieci są winne. Nie wyciągałbym nikomu tego, że czyjś przodek popełnia zbrodnie, gdyby nie to, że jego dzieci usprawiedliwiają te zbrodnie. Na przykład pani Wysocka Sznep no, pisała już o swoim, o swoim teściu w sposób no, jednoznacznie stawiającym go jako. Bohatera. I tutaj mam mm, wpis pani Wysockiej-Sznepf, która pisała, że, um, że dostał on Militar i militari, wylicza mu ordery bojowe, które otrzymał, a na koniec kwitowała. Czy to co? Lepiej, żeby Hitler wygrał? Stawiając tak, że, no, że on był w Armii Czerwonej i współpracował z komunistami, no ale przecież alternatywą było to, żeby Hitler wygrał, więc musiał on mordować polskich partyzantów. Tu oczywiście teraz nadbudowuje na tym, no niemniej stanęła, stawała ona publicznie w obronie swojego teścia, mimo że no, był on po prostu komunistycznym zbrodniarzem, um, odpowiedzialnym za właśnie między innymi obławę Augustowską. Znaczy, no, brał po prostu w niej Udział. Więc tak w tym przypadku można powiedzieć, że m, dzieci Katów są współodpowiedzialne za ich zbrodnie. Zwłaszcza, że e, no, najprawdopodobniej właśnie państwo Sznepf no, mieli udział w tym, aby e, no, w Muzeum Obławy Augustowskiej nie pojawiło się nazwisko Sznepfa, a później żeby instytut wybielał, wybielał właśnie tego, tego e, no, komunistycznego apartczyka, bo inaczej chyba trudno go nazwać. No ale wróćmy do Instytutu Pileckiego, bo wydaje mi się, że to jest szczególnie smutne tutaj w tej kwestii. No bo no wiemy, że są resortowe dzieci, jak to ich się często nazywa, ludzie, którzy są potomkami komunistów i często wybielają swoich swoich ojców. Niemniej to co ważne jest dzisiaj poza no poza jakby kwestią pamięci, no to jest kwestia taka jaką miała spełniać instytucja Instytutu Pileckiego. Instytut Pileckiego to była instytucja, która miała na celu propagowanie wizerunku Polski na arenie międzynarodowej, budowanie polskiej narracji historycznej, propagowanie i To była nie tylko instytucja badawcza, ale też edukacyjna. Ona ma wiele placówek w Nowym Jorku, w Berlinie, przy Bramie Brandenburskiej. Ja również tam byłem, znajduje się tam fantastyczna wystawa o Witoldzie Pileckim. Tam też spotykają się Polacy, Niemcy, poznają. Poznają postać Rotmistrza Pileckiego, i ta instytucja przez wiele lat bardzo dobrze działała. Realizowała swoją misję, promowała książki, promowała też jakieś komiksy związane z polskimi bohaterami, prowadziła taką akcję Zawłani po imieniu, która miała na celu przypominać o bohaterskich postawach Polaków. No i to jest, to jest ten taki soft power. No, jeśli ktoś to lekceważy, to niech spojrzy na to, jak Izrael z tego korzysta. Polski, to, to miał być polski soft power, który Poprzez narrację historyczną, no miał po prostu Polaków pokazywać jako no w taki sposób, żeby kojarzyli się oni właśnie z bohaterstwem rotmistrza Pileckiego i z wieloma no mniej znanymi postaciami, które niesamowicie odznaczyły się podczas II wojny światowej, ratując Żydów, ratując swoich najbliższych, walcząc przeciwko nazistowskiej okupacji, żeby dzisiaj nikt nie miał wątpliwości i nie mógł stawiać Polaków, tak jak czasami się to dzieje. No, w, w jednym szeregu z, ze zbrodniarzami III Rzeszy. No i właśnie tu warto wspomnieć, jak ten instytut wygląda teraz. Obecny instytut pod władzą no, Donalda Tuska, rządu Donalda Tuska, obsadzony tam został Krzysztof Ruchniewicz, człowiek, który zajął się od razu zwijaniem tego instytutu. Program, o którym wspomniałem, czyli zawłani po imieniu, został rozwiązany, rozwiązano umowy z pracownikami. Właśnie ograniczono też etaty, które były w Muzeum Obławy Augustowskiej, tym domu pamięci, o którym mówiłem na samym początku. Tamte etaty zostały ograniczone do samego minimum, no bo już po prostu był ten dom zbudowany, więc trzeba było, trzeba było go otworzyć. Krzysztof Ruchniewicz jest też osobą, która jest często oskarżana o to, że promuje on niemiecką narrację historyczną. No i oczywiście czasami się tak zarzuca, różnym ludziom warto się zawsze przyjrzeć, czy to jest rzeczywiście podparte jakimiś faktami tutaj niestety jest. Tutaj niestety jest, ponieważ no, pan Ruchniewicz no, był wiele, wiele lat związany z różnymi niemieckimi instytucjami historycznymi, z fundacją Willego Branta, związaną z SPD, kształcił się na niemieckich uczelniach. To nadal jeszcze o niczym nie świadczy, ale świadczy już o tym choćby to, że odwołał on konferencję na temat skradzionych przez Niemców dzieł sztuki, która miała odbyć się w Berlinie. I argumentował to następująco, że czas polskiej prezydencji w Unii Europejskiej nie jest dobry na organizowanie konferencji o tematyce, która może być niewygodna dla Niemców. Więc zarzuty o to, że no jest to po prostu człowiek, który sprzyja niemieckiej narracji historycznej, wydają się, wydają się po prostu słuszne. Wstrzymał on też rozwój Instytutu w Nowym Jorku, bo po prostu nic tam nie robi. Jest tam siedziba, za którą płacimy yy, i nic się tam nie dzieje. Cały czas organizuje on różne audyty, zajmuje się badaniem, jakie tam nieprawidłowości miały być prowadzone za rządu prawa i sprawiedliwości. I oczywiście trzeba to robić, jeśli takie nieprawidłowości się pojawiły, ale no, pracownicy się po prostu boją. Boją się wychodzić z inicjatywą, boją się cokolwiek robić, bo, no bo widzą, że jeśli chodzi o zarząd, teraz nowy instytutu, no to nie ma woli, by cokolwiek. No cokolwiek robić, jest raczej wola tego, by wygaszać stopniowo ten instytut, ale ten instytut jest bardzo potrzebny. Ja jeszcze dodam, jakie są zarzuty właśnie wobec pana Ruchniewicza, jeśli chodzi o postępowanie, postępowanie znaczy no śledztwo, które wobec niego aktualnie się toczy. Prokuratura bada to, że miał on przekraczać swoje uprawnienia, nie dopełniać obowiązków, w Instytucie Williego Brandta, czyli w tej jego poprzednim miejscu, w którym on pracował, związanym z Uniwersytetem Wrocławskim. No i to miało spowodować szkody majątkowe na, dla Uniwersytetu Wrocławskiego na kwotę nawet 700 tysięcy złotych. Chodzi głównie o źle zawierane umowy, niegospodarność, nierzetelną dokumentację majątkową, więc to są zarzuty, które w tej chwili wiszą nad panem Ruchniewiczem. Toczy się, toczy się śledztwo, jest prowadzone postępowanie, no, i właśnie no pytanie, czy ktoś, nad kim wiszą takie oskarżenia, powinien zarządzać taką wizytówką Polski, jaką jest Instytut Pileckiego, no, która miała właśnie promować bohaterstwo Polaków, wydawać książki, promować badaczy też zagranicznych, którzy chcą się tym zajmować. No, ale też już wiemy, że tu wcale nie o zarządzanie tym Instytutem chodzi, a o jego no, w zasadzie sabot, sabot, sabotowanie. No, taka, taka, jest, taka jest niestety w tej chwili sytuacja Instytutu. Ponadto. Łukasz Mieszkowski, to jest zastępca dyrektora Instytutu Pileckiego, wprost próbował umniejszać, umniejszać bohaterstwo Witolda Pileckiego. O tym mówiłem na początku też, że, że takie rzeczy się dzieją w tym instytucie i to nie jest jakiś clickbait, tylko rzeczywiście ma to miejsce. Pan Mieszkowski twierdził podczas jednej z konferencji, że Witold Pilecki najprawdopodobniej został wrobiony w misję do Auschwitz, rząd wcale nie był żadnym ochotnikiem że to nie jest wcale postać taka krystaliczna, tylko taka postać raczej z różnymi odcieniami szarości i nie należy jej za bardzo właśnie postrzegać jako takiej właśnie krystalicznej, no bo no on twierdzi na podstawie bardzo wątłych faktów. To jest tylko i wyłącznie hipoteza i nie rozumiem, dlaczego no zastępca dyrektora Instytutu Pileckiego promuje w ogóle taką tezę, że no, przez jakieś nieporozumienie polityczne Witold Pilecki miał być właśnie wrobiony w to, żeby do Auschwitz tam iść na tę misję, a wcale tak naprawdę nie chciał. Nie chcę tego rozwijać, bo to jest narracja już obalona przez historyków. Wydaje się dalece nieprawdopodobna. A przy tym, no, z takiej pozycji, jaką no, ma bardzo symboliczny Instytut Pileckiego, no, nie powinna być w ogóle toczona. Jacyś historycy mogą to badać, ale to nie powinni być ludzie, którzy mają zajmować się reprezentowaniem. No, dobrego imienia Polski, dobrego imienia Witolda Pileckiego w świecie. Więc jest to kontynuowanie takiej polityki wstydu, kontynuowanie tego, że no nie należy mówić o polskich bohaterach, trzeba się skupiać na, na szmalcownikach, na tych mniej, mniej chlubnych kwestiach w historii polskiej. Wydaje mi się, że to jest, jak powiedziałem, kontynuowanie takiej pedagogiki wstydu i tłamszenie pewnych. Ambicji, które pojawiły się w polskim narodzie, pewnego takiego zapotrzebowania na rozwój, to co wyraziło się w ruchu tak dla CPK, że my nie chcemy już, że nie wystarczy nam to, że lotnisko mamy w Berlinie, a że jesteśmy ambitnym narodem, który chce wielkich inwestycji, który zna swoją historię, jest dumny ze swoich bohaterów i że może być dumnym, ambitnym narodem, który chce silnej Polski, a nie bycia Montownią Niemców czy Amerykanów. No jak widać, jednak niektórym zależy na tym, by te emocje ambicjonalne tłamsić. Więc tak, władze Instytutu Pileckiego po prostu sabotują działalność Instytutu i skupiają się na tym, by prowadzić te właśnie audyty, szukać pola do rozliczeń, żeby znaleźć gdzieś tam jakiś element, gdzie PIS mógł przekroczyć jakoś, jakoś prawo i będzie można ich rozliczać nie skupiać na tym, na czym ten instytut powinien się skupiać, a chce kontynuować tę politykę dalszego dzielenia, antagonizowania Polaków, kontynuowania tej narracji, właśnie rozliczeń, a przy tym no to są dyskusje, które się nie powinny w tym instytucie po prostu toczyć, czyli umniejszanie bohaterstwa Witolda Pileckiego, a ponadto wybielanie komunistów, czyli Maksymiliana Sznepfa. Więc jest naprawdę mnóstwo, Mnóstwo kwestii, które można by jeszcze w bardzo, bardzo obszerny sposób komentować. Ja bym chciał jednak skupić się na tym, e, tak bardzo skondensowany sposób, ponieważ wydaje mi się, że to, co dzisiaj jest polskim problemem, no to jest to, że polski rząd nie chce w ogóle krować polityki historycznej. E, rząd, platformy jest całkowicie, czy platforma, dla Tuska i przy, wszystkich przystawek, jest całkowicie w tej kwestii bierny. Widzieliśmy, jak wyglądała wyglądał temat tysiąclecia koronacji Bolesława Chrobrego, że to temat prak praktycznie nieistniejący. Były jakieś różne lokalne obchody w Warszawie, marsze w Krakowie, różne pielgrzymki, różne wydarzenia organizowane właśnie oddolnie przez różne grupy aktywistów patriotycznych, no ale nie mieliśmy tutaj, nie mieliśmy nic tak wielkiego Monumentalnego, co mogłoby podkreślić, jak ważną datą jest właśnie tysiąc lat koronacji no, jednego z największych polskich królów, pierwszego polskiego króla, który przecież no, koronował się wbrew woli cesarza niemieckiego, który był w stanie stawiać opór zachodowi, a jednocześnie umieć się jakoś między nimi siadać i być częścią tego zachodu, ale na, na własnych warunkach, siłą. No widać, że ta narracja nie jest y, chyba po drodze obecnemu rządowi, y, no i raczej wszystko idzie w kierunku takiego umniejszania tym ważnym historycznym datom, ważnym historycznym bohaterom, a przy tym wybielaniu y, no, swoich rodziców, no bo y, dużo ludzi, którzy dzisiaj są związani z władzą, są po prostu, no jak to się mówi, resortowymi dziećmi, czyli dziećmi tychże, tychże zbrodniarzy, ludzi zaangażowanych w aparat PRL. No i to jest kolejny problem, czyli właśnie kwestia mm, polskich elit, tego, że y, polski rząd y, poza tym, że jak już powiedziałem, nie ma żadnej y, strategii tego, żeby realizować jakąś politykę historyczną, w zasadzie realizuje politykę historyczną Niemiec, no to do tego jeszcze pokazuje nam, jak bardzo ważne jest to, żeby kreować polskie elity i że nadal jeszcze... No, ich nie mamy w Polsce. Nie mamy w Polsce wystarczającej silnej kadry polskich elit, tylko w znacznej mierze są to ludzie, którzy są dziećmi komunistycznych katów albo biernych, miernych, ale wiernych z PZPR. A co do narracji historycznej, no to przypominam jeszcze, że przypominam ja dobry tekst, który uja... pokazał się na naszym portalu. Tekst, który jest o tym, jak we Wrocławiu zmienia się dąży się do zmienia mostu Grunwaldzkiego nazwy mostu Grunwaldzkiego na odwołującą się do Hohenzollernów, odwołującą się do czasów pruskich niemieckich, że my sami właściwie umniejszamy sobie jako Polacy umniejszamy własnej historii. No i chcę podkreślać, że no, ten Wrocław to jest trochę bardziej niemiecki. Zamiast właśnie podkreślać te piastowskie korzenie tego miasta, tak samo w Gdańsku, który jest no mi osobiście bliższy, bo mieszkam w pobliżu, bo studiowałem lata w Gdańsku, wystawa Nasi Chłopcy, która pokazywała tam w zasadzie, no ona oczywiście była polityczna i tam były wycinki gazet, które atakowały Tuska, pokazujące, że o tutaj Tuska niesłusznie atakowano dziadka z Wehrmachtu, i ta wystawa była totalnie polityczna, no to przy tym jeszcze były tam takie takie tezy, że jakby Polacy chcieli wstępować do Wehrmachtu, to wcale nie było tak, że oni byli przymusowo tam wcielani, bo inaczej mordowano im rodziny. Po prostu powielanie niemieckiej narracji historycznej. No, szanowni Państwo, nie ma próżni. Brak ruchu też jest ruchem. Jeśli my nie wykonujemy ruchu do budowania własnej narracji historycznej, to, co my też staramy się w naszym ośrodku, w Nowym Ładzie budować, to to zostawiamy próżnie i realizujemy koniec końców narrację historyczną, wrogich tam państw. Bo te narracje historyczna, Polska i niemiecka one są w wielu aspektach sprzeczne i nasza bierność tutaj no, daje pole do tego, by ta narracja niemiecka się rozwijała. I my w nowym ładzie staramy się taką pracę właśnie robić, czy komentując te wydarzenia, czy mm, analizując dowartościowując te aspekty polskiej historii? Polecam bardzo, też cykl tekstów Jakuba Siemiątkowskiego, redaktora naczelnego polityki narodowej, który napisał szereg artykułów o polskich ziemiach zachodnich, ziemiach odzyskanych, którym właśnie dzisiaj niektórzy by chyba chcieli podważyć ich polskość, który podkreśla ideę piastowską, ideę modernizacji, podkreślenie właśnie naszej obecności na ziemiach zachodnich, rolę Bolesława Chrobrego. To wszystko, jest bardzo ważne, do tych artykułów Was odsyłam i też dziękuję Wam wszystkim za Wasze wsparcie, za wsparcie dla portalu Nowy Ład, bo tylko dzięki Waszej pracy możemy nagrywać takie analizy, możemy pisać artykuły, możemy nagrywać właśnie krótkie komentarze, jak ten mój teraz. I dziękuję wszystkim za każdy wyraz, wyraz wsparcia. Możecie nas wspierać poprzez Patronite, poprzez jednorazową wpłatę. Wszystko jest w opisie tego filmu. Jeśli chcecie, żebyśmy więcej tworzyli takich materiałów, pisali wartościowe teksty i nagrywali takie komentarze nieco na gorąco, jak ja teraz, to gorąco zachęcam do wspierania nas. Ja na ten moment bardzo dziękuję. Dziękuję za wysłuchanie tego materiału do końca i zachęcam do podawania tego filmu, komentowania, dzielenia się swoimi opiniami. Napiszcie, co o tym sądzicie, czy w jaki sposób uważacie, że Polska powinna kreować swoją politykę historyczną, a na ten moment ja dziękuję Wam bardzo. Rafał Buca, Nowy Ład.